The supernova changed everything forever. Old powers and alliances fell, but the spirit of what was remains with those who survive, those with the strength to rebuild what once was. It will be a rebirth.
Witajcie, nazywam się Moskit i chciałbym wam przedstawić moją szybką zapowiedź X Rebirth, w której przy użyciu możliwie jak najmniejszej ilości słów przedstawię najnowsze dziecko niemieckiego studia egosoft, więc bierzmy się do dzieła. Seria X od lat jest na językach wielbicieli Space Simów, jednak jej ostatnie odsłony nie należały do zbyt łatwych do ogarnięcia dla nowych graczy. Dlatego studio postanowiło zacząć pracę praktycznie od nowa, jednak z zachowaniem wiedzy zdobytej na przestrzeni lat. I takie też będzie X Rebirth. Deweloper zrezygnował z pierdyliarda okienek i nic nieznaczących wykreślików. Nowy interfejs ma być przejrzysty i prosty w obsłudze, czego najlepiej dowodzi możliwość kontrolowania naszych poczynań za pośrednictwem pada, co było raczej niezbyt wykonywalne w poprzednikach. Co jednak rzuca się na pierwszy rzut oka, to oprawa wizualna, która wypala oczy i powoduje niezłe spazmy. O ile poprzednie części w swoim czasie wyglądały naprawdę przyzwoicie, o tyle Rebirth zapowiada się na prawdziwego killera kart graficznych, o czym świadczą chociażby wymagania sprzętowe, które nie należą do specjalnie niskich. Zmieniono kompletnie koncepcję świata, podróżowania po nim i jego konstrukcji. Sektorów będzie zdecydowanie mniej, jednakże mają być one o wiele bardziej zaludnione i po prostu żywe. No i każdy sektor ma być zdecydowanie większy niż kiedyś, nie powinniśmy uświadczyć w nich zbytniej pustki, jak to miało miejsce w starszych grach. Podróż między nimi ma odbywać się poprzez kosmiczne autostrady, dzięki którym ponoć nie uświadczymy już ekranów wczytywania, co jest nie lada osiągnięciem. Troszkę obaw wzbudza we mnie wyrzucenie możliwości osobistego sterowania każdym statkiem we wszechświecie X. Wcześniej mogliśmy zasiąść za praktycznie dowolnym pojazdem i nim latać, niszczyć, plądrować bądź też handlować. Teraz do naszej dyspozycji oddano tylko jeden statek, jednakże ma być on dopracowany jak praktycznie nigdy dotąd, z załogą, wnętrzem, po którym możemy spacerować i dronami. Drony te posłużą nam jako zwiadowcy i tacy mali pomocnicy, dzięki którym dotrzemy w miejsca normalnie dostępne dla naszego statku oraz, i tu takie duże być może, przejmiemy zdalną kontrolę nad innymi statkami, choć co do tego nie mam stuprocentowej pewności. Ciekawie prezentuje się możliwość chodzenia po stacjach, jednakże póki co nie powierzałbym zbytnich nadziei w tym pomyśle, ponieważ znając dotychczasowe dokonania studia w zakresie odwzorowywania ludzkich kształtów i wnętrz, to nie spodziewałbym się raczej cudów. Miejmy nadzieję, że się będę mylił.
Oczywiście gra nadal jest space-simem z krwi i kości. Nikt nam nie każe robić niczego wbrew naszej woli. Chcemy darować sobie całkowicie linię fabularną i zacząć rabować okoliczne statki handlowe? Proszę bardzo. A może korci was rozkręcenie kosmicznego imperium handlowego? Nikt wam tego nie zabroni. Możliwości będzie co niemiara i tylko od nas zależy, co będziemy chcieli robić w tym świecie. Zdaję sobie sprawę, że nie poruszyłem wszystkich kwestii związanych z X Rebirth. Jednak ta gra będzie tak duża, że omówienie jej w całości wymagałoby kilkudziesięciominutowego materiału, a na to w szybkiej zapowiedzi pozwolić sobie nie mogę. Gra ukaże się piętnastego listopada na Steamie w cenie pięćdziesiąt euro i niestety na razie nie wiadomo kto i czy w ogóle zajmie się jej dystrybucją na terenie Polski. Ja osobiście nie mogę się strasznie doczekać tej gry i gdy tylko nastąpi jej premiera, to czym prędzej położę na niej swoje łapki. Trzymajcie się, dzięki za uwagę i pa pa!
Trade, fight, build, think in the X universe. The biggest sandbox this side of the galaxy. Freedom in an authentic universe where your actions truly matter.